Siemanko, siemanko. No i stało się. Bagienko wylało. I cały czas jeszcze pada. Kić, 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 kić. Pokaż się. Pieszczochu. Chodź. Będzie trzeba chyba trochę podsypać tu. Tą ziemię przy słupkach i tak będzie trzeba trochę odsunąć. I może tu się trochę nasypie. Więcej wody jest tak w zeszłym roku, bo rok temu to nie wylało tu. A teraz wylało. Dobra. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć. Kić, kić, kić.